Siemanok, ostatni dzień do King of Poland. Zapraszam na backstage naszego serwisu. Opowiem Wam mniej więcej, jak się przygotowaliśmy przez ten okres, jakie modyfikacje, nowa klasa też tutaj jest. Także zapraszam do oglądania. Siemanok. No i dobra, tak pokrótce tutaj mamy jakieś śrubki, części, opony, łożyska, silniki, karty programujące, kamery. Tu mamy jakieś oponki. Dobra, i chcemy Wam przedstawić dwie perełki po modyfikacjach. Z nami jest Arek Serwisant, ale na niego nie będziecie się patrzeć.
Siemanko. I nasze, i nasze nowe dziecko.
Tak, i nasze nowe dziecko. No tutaj mamy e, na TikToku, na TikToku już e, pytałem się Was, jedna osoba zgadła, dlatego gratuluję.
Werble.
Mm, otworzymy najpierw tego slasha. Pokaż, co tam mniej więcej zrobiliśmy w nim. No parę rzeczy było wymienianych. Tak, karoseria jest no, chyba najlepsza z tego modelu.
No gdzie? Teraz już wszystko jest najlepsze w tym modelu.
A, dziękuję, dziękuję. Dzięki Tobie też. Yy, serce, przede wszystkim serce. Mm, tak, zestaw Hobbywinga to był Ezran Max dziesięć S T sto dwudziestoamperowy, wodoodporny.
Zestaw Hobbywinga. Silnik, regulator.
Silnik, yy, co tam było? Silnik trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt, cztery tysiące K V. Także troszeczkę mocniejszy jest i mamy płytę aluminiową. Wrzuciliśmy sobie półosie C V D, słupki ProLine'a sobie wrzuciliśmy na przód i tył. I co tam jeszcze?
Podwyższenie baterii.
I podwyższenie baterii, bo tam to było za małe, to tak, tak w skrócie. Jeszcze ten model zaraz zmienimy tutaj na...
Oszujemy koła.
Tak, heksy będą siedemnastki, troszeczkę geometrię.
A i wymiana kół jeszcze.
Tak, wymianę kół, ge-, geometrię poprawimy troszeczkę, bo one nie stykają w zupełności do asfaltu. No i to jest tyle z takich modyfikacji. Tam mieliśmy jeszcze kartę programującą, troszeczkę podkręciliśmy moc tego silnika jeszcze na, na samej karcie, na komputerze silnika i, i tyle. I będziemy do czasów, też przejechaliśmy się parę razy mm, tym samochodem na G P S-ie, natomiast nie będziemy zdradzać y, czasów. To będzie niespodzianka już na, na zawodach. Mam nadzieję, że zajmiemy jakąś dobrą lokatę.
Tak, oczywiście.
<laughs> Oczywiście. Dobra, dobra, zamykaj tego dziada. No i tutaj wisienka na torcie. Mi mega zależało, żeby wystąpić w klasie, już mogę powiedzieć, to jest klasa trzynaście i pół zwoja.
Już? Du, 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 du.
Tak. <laughs> No jest mega okrojony, mega lekki ten model jest. Waży ciutkę ponad dwa kilo, dwa sto, to około dwustu. Mm.
No i to jest płyta od Bandita, Bandziora.
Bandziora. Zobaczymy, czy taki bandzior będzie na torze.
Yy, tu praktycznie jest wszystko zmienione, została tylko płyta. A i jeszcze mamy oryginalne amortyzatory, ale one też troszeczkę zmodyfikowane są, bo y, trochę utwardzone są olejem i tutaj jeszcze dodatkowa została sprężynka wsadzona w sprężynkę. Mamy wieże aluminiowe, mamy dociążenie przodu, mamy y, te łożyska jakieś wzmacniane, super. Mm, tu mamy tą całą płytę wycią- wyci- wyciętą.
Dokładnie, bo tu były takie jeszcze płetwy po boku, można...
Tak. No tak, podobne to są, podobne to są.
Podobnie.
No i mamy tutaj regulator X R dziesięć Pro G dwa, sto sześćdziesięcioamperowy. Dalej mamy aparaturkę z odbiornikiem G pięć. O, już wszystko to taką mamy. G T pięć, o, w ten sposób. No tutaj dzięki Igorowi szybko dostaliśmy tą aparaturkę od niego i będziemy to, ta aparaturka fajna jest, w ogóle fajnie wygląda, fajnie, fajnie pyka.
Ogólnie cały model to będą testy, tak? To dopiero jest świeżynka model, więc dołożyliśmy tylko dwie, trzy, dwa, trzy elementy od siebie na szybkości i będziemy testować wszystko.
No tak, tak. Tak, no, no. Tutaj ma jeszcze stabilizatory, tak żeby przechodzić do, do sedna. Yy, fajny pomysł na trzymanie karoserii z tej pleksy. To mi się mega podoba. Yy, amortyzatory, wszystko koła są w pionie. Przód fabrycznie jest w pionie. Yy. No i silnik mamy Root Doga.
Czyli obrócimy może tak bokiem.
Pokaż. No. Yy, do... O, dobra. Silnik mamy Root Doga, czyli każdy w tej klasie występuje z tym silnikiem, żeby równe szanse były. Półosie mamy zwykłe, natomiast one są w perfekcyjnym stanie. Yy, I koła. Jeszcze wspomnimy o, o kołach. Mamy tutaj bedlocki i koła Proline z niebieską kropką, czyli te, które najbardziej kleją do asfaltu. Moim zdaniem jest to jeden z lepiej zbudowanych modeli. Kupiliśmy go używanego od kolegi z forum Speedrun. Dla-, dlatego jeszcze raz mu podziękuję za wspaniały model. Będziemy go testować. Mam nadzieję, że coś z, te-, z tego będzie. No.
Zębatkę jeszcze zmieniliśmy.
Tak, zębatkę zmieniliśmy.
Atak.
Atakującą to jest mega rozwiązanie, bo ściągamy tylko ten degiel i mamy dostęp do...
Dokładnie w porównaniu ze slashem tutaj jest bardzo prosty dostęp do zębatek.
Tak, tak.
To jest szybka zmiana, to jest dokładnie trzydzieści sekund.
Mhm. No, także tutaj zmieniliśmy na troszeczkę mniejszą, bo on był pod yy, V-Maxy robiony. Troszeczkę mniejszą zmieniliśmy i to jest wszystko. Później w następnym sezonie na pewno jeszcze karoserię zmienimy, amortyzatory i troszkę może jeszcze pokombinujemy, jeżeli...
Będzie więcej czasu na kombinacje i na testowanie.
Tak, tak, tak. No zima, zima będzie dla nas sprzyjającym okresem, bo chętnie będziemy się bawić tymi modelami i kombinować tutaj w naszym studiu.
Więc nasza stajnia się rozrasta.
Tak, nasza stajnia się rozrasta. Je-
Modyfikuje się, przerabia, cały czas e, idziemy do przodu.
jeszcze, tak, jeszcze mamy pomysł na jeden model, ale to też będzie niespodzianka. Natomiast nie odstępujemy od firmy Traxxas. Po prostu te modele są bardzo proste do naprawy, do modyfikacji. Dużo części jest przede wszystkim zamiennych.
One są szybko dostępne.
Tak, i, i mamy praktycznie te wszystkie części od ręki, także to jest na duży plus dla nas.
I, I tak jak już było, u, jak byliśmy gościnnie w Podlaskim Centrum Modelarskim, nie narzekać na te plastiki.
Mhm.
E, płyty aluminiowe często podczas tych zawodów się uszkadzały, model wyrzuciło, gdzieś uderzył, wygina się tu z tym plastikiem, ewentualnie pęknie, kleicie to i to jeździ dalej.
Tak, wygina się. Amortyzuje przede wszystkim. No i plastik jest tańszy w wymianie niż sama aluminiowa płyta.
Dokładnie.
I tyle. I tak na szybko Wam pokazałem te dwa modele, w jakich będziemy jutro występować trzeciego września.
trzynaście i pół zwoja i cztery W D. Bateria dwa S.
Postaram, tak, postaram się to jak najszybciej wrzucić na YouTube'a, żebyście mieli na bieżąco relacje. I tyle. Także co? Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się i życzcie powodzenia.
Buu.
Siemanok!